Piłkarze Śląska Wrocław przegrali z Piastem Gliwice jeden do dwóch do przerwy zero do jednego w dziesiątej kolejce Ekstraklasy. Gola dla gospodarzy strzelił Kamil Biliński w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Dla gości trafiali Hebert w czterdziestej czwartej i Uros Korun w sześćdziesiątej drugiej.
Dzisiaj uważam, zespół rozegrał dobry mecz. Oczywiście możemy dyskutować, czy dobry mecz, kiedy się przegrywa, ale, ale z drugiej strony jakbyśmy w tej chwili odwracali wszystko do, do góry nogami i, i szukali eksperymentów, czy, czy Machaj, czy ktoś, uważam, że jest pewna stabilność, trzeba po prostu znowu wypracować system gry, który nam pozwoli wygrywać. Jeszcze proszę nie zapominać, że cała lewa strona po, po odejściu Picha i kontuzji Dudu. Po prostu znowu musimy szukać tutaj rozwiązań i, i, i myślę, że powrót Dudu też nam przyniesie dużo korzyści, bo jeszcze mankamentem, uważam, naszej gry jest pewność rozegrania piłki od tyłu. Tutaj bym szukał jeszcze rezerw i tutaj bym widział, że stać nas na, na dużo lepszą grę.
Náš výkon byl v první polovině dobrý, ale, ale že bychom měli tolik šancí, to jsme, dá se říct, ještě nikdy neměli.
Pierwsza połowa w naszym wykonaniu była bardzo dobra, tyle okazji, co mieliśmy w pierwszej połowie na wyjeździe, tego jeszcze chyba za mojej kadencji nie było.
Nám to střední se nám podařilo až před poločasem, ale musím říct, že ta první, polovina z naší strany byla velmi dobrá.
Naprawdę zagraliśmy bardzo dobrze. Ja trochę liczyłem na to, że, że Śląsk może być trochę zmęczony po tym meczu pucharowym, który rozegrali z Bielskiem Białą, ale, ale jednak się okazało, że gospodarze byli w bardzo dobrej kondycji fizycznej.
Já jsem trošku čekal, že vlastně Śląsk protože a potvrzení, že byli vyrovnací, ale musím říct, že byli dobře připraveni, vydrželi, vydrželi dlouho běhat s náma.
To było ósme zwycięstwo Piasta w sezonie. Piast Gliwice ma obecnie dwadzieścia cztery punkty. Śląsk z dwunastoma punktami zajmuje dwunaste miejsce w tabeli. Jednak, jak przyznają gliwiczanie, do Wrocławia wcale nie przyjeżdżali jako faworyci i tak się nie czuli.
S tím podat co nejlepší výkon a udělat co nej, nejlepší výsledek. Samozřejmě domácí jsme pořád považovali za favority,
Przyjechaliśmy do Wrocławia, żeby jak najlepiej zagrać.
na domácí půdě a
Uważałem gospodarzy za zdecydowanych faworytów.
jsme myšli, protože my jsme tam měli dva, tři dobré situace, kdy jsme mohli střelit branku.
Pierwsza połowa w naszym wykonaniu była dobra, mieliśmy dwie, trzy dobre sytuacje, po których mogliśmy zdobyć bramkę.
Důležitá věc pro nás je, že před koncem poločasu branku, to, to nám moc pomohlo.
Dla nas bardzo ważny moment okazał się pod koniec pierwszej połowy, kiedy zdobyliśmy bramkę na jeden do zero.
Dostali jsme dva góly v druhé polovině, druhé polovině nebyl z naší viny, domácí hlavně hráli velmi míče tady na, na, naší, na naší levé straně,
W drugiej połowie zagraliśmy bardzo źle, nie jestem zadowolony z drugiej połowy. Największe problemy mieliśmy na naszej lewej stronie, gdzie, gdzie naprawdę było sporo ataków i, i tam sobie nie radziliśmy.
Dostali jsme branku, po té brance jsme trošku jako přeskupili hru, přešli jsme hrát na čtyři čtyři dva, Nešpora, trošku vysvětlili Hebera vpravo a trošku jsme se měli lepší, ale, ale druhý poločas naší strany byl
Po tych wydarzeniach na boisku zmieniliśmy ustawienie na cztery cztery jeden, co skutkowało, że musiałem zmienić napastnika Neszpora i myślę, że mogę podsumować drugą połowę jako bardzo złą.
Tu nie można eksperymentować grając W tej chwili z najlepszą drużyną w lidze. Uważam, stworzyliśmy równorzędne widowisko i tu bym na gorąco nie chciał, co by było, gdyby było. Po prostu tak żeśmy rozstrzygnęli. Uważam, że zrobiliśmy to dobrze i oczywiście monitorujemy, po to oglądamy każdy trening, po to oglądamy rezerwy, po to oglądamy juniorów, żeby wybrać najlepszą, optymalną jedenastkę na mecz ligowy.
Piast Gliwice na czele tabeli, obecnie po dziesięciu kolejkach osiem punktów mniej ma Legia Warszawa, po dziewięć Pogoń Szczecin, Zagłębie Lubin i Cracovia. Wisła jest szósta z liczbą czternastu punktów, Korona dziesiąta, liczba punktów trzynaście. A o upragnione trzy punkty Śląsk Wrocław powalczy w ramach jedenastej kolejki na wyjeździe z Zagłębiem Lubin, mecz czwartego października.